Zespół Placówek Oświatowych w Słopnicach ma swojego patrona. Od piątku jest nim Jan Kanty Andrusikiewicz. Szkoła swoimi korzeniami sięgającymi początków XX wieku ma również sztandar, który podczas mszy świętej z okazji nadania imienia placówce poświęcił w kościele pod wezwaniem błogosławionego Jana Pawła II ksiądz Jan Gniewek. Po mszy świętej młodzież szkoły przedstawiła rekonstrukcję powstania chochołowskiego, które rozegrało się w sobotę 21 lutego 1846 roku. W inscenizacji brali udział również uczniowie ze szkoły imienia Powstańców Chochołowskich w Chochołowie. Wspólnie starali się oni wiernie odwzorować tak zwane poruseństwo chochołowskie. 21 lutego 1846 roku przed północą 30 górali uzbrojonych w kosy, widły i siekiery wraz ze swoimi przywódcami księdzem Leopoldem Kmietewiczem i Janem Kantym Andrusikiewiczem opanowali placówkę Straży Granicznej. Bez rozlewu krwi rozbrojono posterunek celny, zabrano broń, a z kasy ponad 600 guldenów pozostawiają w imieniu rządu rewolucyjnego odpowiednie pokwitowanie z podpisem Andrusikiewicza i księdza Kmietowicza.
Powstanie w Chochołowie wybuchło wieczorem 21 lutego 1846 roku.
Krótka informacja o sztandarze.
Później uroczystości przeniosły się do zespołu placówek oświatowych. Najpierw sztandar dyrektorowi szkoły Grzegorzowi Biedroniowi przekazali rodzice.
Przyjmujemy sztandar szkoły, obiecujemy dbać o niego.
W czasie uroczystości wręczenia sztandaru ślubowanie złożyli również sami uczniowie.
Analizowaliśmy z panem wójtem, czy ten patron powinien dalej być, ale kiedy przyjrzeliśmy się tej postaci, kiedy poznaliśmy historię, uznaliśmy, że należy pokazać też i Podhalu, i pokazać Małopolsce naszego patrona, który urodził się w Słopnicach, który kilkanaście lat przed powstaniem działał w Chochołowie, który nie tylko zajmował się powstaniem, ale też pracą edukacyjną, czyli tym, co dla szkoły jest najważniejsze.
W uroczystości nadania imienia patrona szkole udział wzięły także najwyższe władze wojewódzkie z wicewojewodą małopolskim Józefem Gawronem na czele, a także marszałkiem województwa Markiem Krupą. Gratulacje na ręce dyrektora składali także starostowie powiatu limanowskiego oraz Milan Maxon, starosta gminy Chlebnice, samorządu partnerskiego Słopnic.
My od samego początku powstania samorządów, a potem samodzielnej gminy Słopnice bardzo dbamy o edukację, no bo to jest rzecz najważniejsza i najcenniejsza. No i musieliśmy w trakcie tych lat wybudować trzy szkoły, trzy sale gimnastyczne, wiele obiektów sportowych, bo praktycznie nie było w Słopnicach tych obiektów. No i cieszę się, że te obiekty, które są już teraz nowoczesne i fajne, służą edukacji bardzo dobrze i osiągamy ten efekt najważniejszy, a więc Jakość nauczania oraz rozbudzanie różnych pasji. U nas w małej gminie jest 21 organizacji pozarządowych, to też o czym świadczy, różnych sportowych, klubów sportowych, ale i spółdzielni socjalnych, fundacji zajmujących się sprawami społecznymi, muzycznymi i tanecznymi, także bardzo szeroki przekrój. I to cieszy, bo to właśnie po to jest edukacja, żeby raz nauczyć pewnych rzeczy, ale rozbudzać zainteresowania i żeby te pasje potem kwitły w dorosłym życiu.
Na szczęście dobra współpraca z gminą, dobra kadra kierownicza, bo mam do dyspozycji pomoc zastępczyń, no i również nauczyciele. To wszystko powoduje, że jest czas, jest możliwości i dajemy sobie radę w takiej bieżącej pracy.
Czego życzymy szkole, bo teraz ma już sztandar, ma tutaj dobre warunki, wręcz nawet bardzo dobre do tego, żeby uczniowie mogli się uczyć.
Ja myślę, że szkoła dalej się będzie dobrze rozwijać. No, szkoła to jest taka instytucja, gdzie co wykształci się pewną grupę młodzieży, ona odchodzi, przychodzi nowa młodzież. No i życzę, żeby kolejne pokolenia również co najmniej dorównały tym obecnym. No, ponieważ widzieliśmy dzisiaj podczas inscenizacji, podczas występów w kościele, ta piękna muzyka, to wszystko absolwenci tej szkoły. W związku z tym no myślę, że ja też tam poczułem się dumny.
Podczas części artystycznej wystąpił zespół regionalny Sumni, później działający od przeszło 15 lat w szkole zespół regionalny Mali Słopniczanie. Józef Budacz, TV28.